Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie panią redaktor, witam również naszych słuchaczy.
Panie marszałku, kilka tysięcy osób przeszło w niedzielę ulicą Piotrkowską w Łodzi w Marszu Pamięci Jana Pawła drugiego. Pochód zakończył się przed katedrą, obok pomnika papieża. No i trzeba tutaj powiedzieć, że pomnik z soboty na niedzielę został pomalowany farbą. Jest w tej chwili już oczyszczony, ale nieznany sprawca zdewastował pomnik papieża.
To prawda, niestety emocje, które były nakręcone przez film, który był puszczony w T V N-ie, niestety coraz bardziej wymykają się spod kontroli. Coraz większe jest natężenie ataków na pomniki, na różnego rodzaju nazwy ulic czy też szkół ze strony naszych oponentów. I dlatego też mobilizacja też jest ludzi, którzy pamiętają ogromne, ogromną dobroć Jana Pawła drugiego i to wszystko, co zrobił dla Polski, również dla, dla świata podczas swojego pontyfikatu. Ten marsz i w Warszawie ogromny, i w Łodzi, i w różnych innych miastach rzeczywiście jest wyrazem takiego sprzeciwu wobec tego szkalowania imienia Jana Pawła drugiego. I w związku z tym ja nie dziwię się, że tak dużo ludzi chciało wziąć udział w tych marszach. Rzeczą straszną stała się to, że pomnik został obryzgany, powiedziałbym, czerwoną farbą, również ręce, żółtą twarz Jana Pawła drugiego. No, niestety nasze miasto zostało po raz kolejny naznaczone, skompromitowane przez jednego, może grupę jakąś ludzi, którzy postanowili w sposób negatywny zaznaczyć nas, co, co niestety jest powodem do naszego wstydu z, za tych mieszkańców, ale niestety to się zdarzyło. I jak arcybiskup, akurat miałem tą możliwość wysłuchania słów, które wypowiedział przy pomniku, powiedział, nie możemy tego nie zauważyć, nie możemy tego zignorować. To prawda. To nie jest tak, że my będziemy cały czas udawali, że nic się nie dzieje. Ja w, w, akurat przejeżdżałem nieopodal w tym momencie, kiedy dowiedziałem się, że pomnik papieża w ten sposób został ochlapany farbą. Natychmiast podjechałem i złożyłem znicz pod pomnika, pod pomnikiem, jakby pokazując jednak, że papież dla nas, łodzian, jest ważną postacią, że jest osobą cenioną i nie możemy tutaj brać jako mieszkańcy jednak odpowiedzialności za to, że znalazła się jakaś czarna owca, być może zresztą nie z Łodzi, ale która postanowiła wykorzystać pomnik Jana Pawła drugiego, który stoi na placu przed katedrą. Bardzo jest nam wstyd i mam nadzieję, że ta sytuacja już się nigdy nie powtórzy.
Marsze papieskie w całej Polsce to sygnał, że nie ma zgody na ateizację Polski i brutalne szkalowanie Kościoła. Można tak to podsumować.
Myślę, że to jest tak, dużo, dużo w tym racji. Nasi przeciwnicy postanowili uczynić oręż polityczny, uznając, że to już jest ten czas, żeby zaatakować katolików. No, okazuje się, że w nas jest jednak siła, że te marsze, że to zjednoczenie się pokazać powinno, że nie tędy droga. To nie jest tak, że poprze-, przez nakręcanie emocji politycznych, uderzanie w świętości nasze, które ceniliśmy przez wiele, wiele dziesiątków lat, że dzisiaj ktoś będzie mógł się na tym zbudować. Mam nadzieję, że dostrzegą to nasi przeciwnicy, że jeśli pójdą tą drogą, to jednak będzie droga to, do ich zguby i nie wolno w ten sposób e, iść i szkalować świętych osób, które, które tak przyczyniły się również do tego, by Polska była niepodległa, by była krajem wolnym.
Panie marszałku, dziewiątego dziesiątego kwietnia to już święta, to za tydzień. Jakie będą święta w tym roku, bo Polacy zamierzają wydać średnio sześćset złotych, tak wynika z barometru Providenta. No niektóre produkty, bez których nie wyobrażamy sobie nadchodzących dni, są droższe nawet o trzydzieści procent.
Tak jak pani powiedziała, z całą pewnością święta wszyscy spodziewamy się, że będą droższe. Średnio o sześćdziesiąt cztery więcej wyda-, wydamy niż w zeszłym roku. Provident rzeczywiście prze-, przebadał ten, te, jak będą wyglądały się, wyglądały te święta. I tutaj trzeba powiedzieć, że wyższe wydatki, zwłaszcza deklarują badani w wieku trzydzieści pięć czterdzieści cztery lata, którzy planują przeznaczyć na, na święta więcej niż siedemset złotych. Co ciekawe, w większości są to mężczyźni niż kobiety, bo kobiety średnio o pięćset dziewiętnaście złotych, a więc znacząco, znacząco mniej, ale i tak te wydatki na święta wielkanocne, które są planowane zgodnie z opinią badanych, będą mniejsze niż bożonarodzeniowe, które, które były w zeszłym roku, a więc wydaje się, że, że bardziej będziemy oszczędnić. Niemniej nie ma chyba osób, które mówiłyby, że święta będą porównywalnie kosztowne do zeszłych lat. Oczywiście to jest to wina inflacji, która, którą wszyscy widzimy.
która jest z kolei spowodowana wojną na Ukrainie, wzrostem kosztów energii, wzrostem, wzrostem wszystkich produktów, które do tej pory były tańsze, pochodziły z, głównie oczywiście ze wschodu i to niestety nakręciło inflację, aczkolwiek już widzimy, że nieco ta inflacja została opanowana przez dłuższy czas, była na tak zwanym płaskowyżu, gdzie ani w górę, ani w dół, ale na wysokim poziomie, ale już powoli zaczyna spadać i analitycy twierdzą, że pod koniec roku już zobaczymy jednocyfrową inflację, a więc mam nadzieję, że to już powoli zaczniemy podążać właśnie w tym, w tym kierunku, by znacząco ograniczyć inflację w naszym kraju.
No też jest taka kwestia, że pomimo, że cena pszenicy spadła, to nie widać tego w sklepach. Podobno to wina pośredników.
No, tak jak zawsze, pośrednicy niestety korzystają na tym, że jest obniżona cena od sprzedających, co niestety częstokroć nabija im po prostu kabzę i nie, daje możliwości nieporównywalnie większych zarobków, dopóki oczywiście nie wejdzie tutaj prawidłowe działanie rynku i konkurencja, to, to, to tak może być. Natomiast mam nadzieję, że to też szybko jednak i U O K I K i różne inne instytucje sprawią, że nie będzie takiego, no bo tak naprawdę to możemy mówić nawet tutaj o zmowie cenowej, która, która panuje i która mogłaby być zbita dzięki temu, że ci pośrednicy mogliby obniżyć te ceny.
Panie marszałku, mazurek i pisanka na stole wielkanocnym jednak powinna się pojawić, a w sobotę w Brzezinach wybrano najlepszy mazurek i najpiękniejszą pisankę.
To prawda, miałem tę przyjemność uczestniczyć w tym konkursie. Niesamowicie pyszne mazurki, potrawy. Bardzo dziękuję za zaproszenie przy okazji też radia, ale coś niesamowitego. Były też mazurki pieczone przez ko-, Koło Gospodyń Wiejskich ukraińskie. No przysmaki niesamowite, koloryt też e, bardzo piękny i oczywiście nagrody dla kół, e, dla wszystkich kół takie nagrody e, za to uczestnictwo, ale również oczywiście za pierwsze miejsca, takie bardziej szczególne nagrody. Wszystkim gratuluję. Mam nadzieję, że taka idea pieczenia konkursowego mazurków rozprzestrzeni się w naszym województwie i będziemy mogli zobaczyć, jaki mamy, jaką mamy kulturę, jakie mamy smaki naszego województwa. Zachęcam do tego wszystkie koła gospodyń wiejskich.
Panie marszałku, w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej odbyło się spotkanie samorządowców.
O czym tam Państwo rozmawialiście, bo chodziło o rozwój gospodarczy?
Rozwój gospodarczy, rozwój gospodarczy i jeszcze raz rozwój gospodarczy. Każdemu samorządowcowi zależy na tym, żeby jego mała ojczyzna, czy to jest gmina, czy to jest powiat, ale i nawet do województwa, rozwijało się dynamicznie. Byli tam samorządowcy z różnych województw, oczywiście dominowali samorządowcy z naszego łódzkiego województwa i chcieliśmy tam porozmawiać przede wszystkim między sobą o różnego rodzaju dobrych praktykach, ale przede wszystkim też strefa przekazywała swoją ofertę, jaką ma dla samorządów, a jest to dość bogata oferta, która pokazywała, w jaki sposób w innych miejscach, gdzie strefa jest, gdzie powstają firmy w tej strefie, jak szybko, dynamicznie rozwija się ten region i jak samorządowcy w związku z tym mogą mieć też oczywiście podatki z płacących te podatki, na przykład P I T u zatrudnionych osób. Także bardzo dobre spotkanie, duże zainteresowanie tą ofertą, również strefa oczywiście chciałaby znaleźć miejsca odpowiednie w swoim strefie oddziaływania dla firm. Także myślę, że obopólne zainteresowanie. Mam nadzieję, że to zaowocuje, że w najbliższym czasie będą kolejne inwestycje, czy to w naszych województwa łódzkiego samorządach, czy też również za, za granicą, ale również w strefie oddziaływania łódzkiej specjalnej strefie ekonomicznej.
Panie marszałku, w województwie łódzkim mamy ośrodki, które wspierają osoby z kłopotami psychicznymi. W tym roku również jest dofinansowanie. Kto otrzymał?
Pani redaktor, to jest kolejna, można powiedzieć, dodatkowa pomoc dla podmiotów zarówno z Łodzi, jak i z różnych miejscowości w województwie łódzkim. Siedem takich podmiotów po około trzydziestu tysięcy złotych otrzymało. Kto otrzymał? No, oczywiście indywidualne poradnictwo psychologiczne, na przykład pani Anna Musiał, kolejna Subwenio Fundacja Interwencji Kryzysowej, Medycyna Grabieniec, Pracownia Psychoterapii Cztery Maski w Łodzi, Tomkar z Poddębic, Razem Q Centrum Medyczne, no, Terapeutyczne z Bełchatowa, Enzos Makmet z Pabianic. To są te podmioty, które oczywiście wystartowały i otrzymały dotacje, ale to jest jedna z form, którą chcemy, żeby była wsparciem dla osób potrzebujących. Pamiętamy cały czas, mówimy na antenie Radia Parada o przystanie, o poradni Przystań, która się zmieści na Mielczarskiego trzydzieści pięć w Łodzi, która to pomaga środowiskowo, również ambulatoryjne, nie na miejscu, wszystkim tym dzieciom zwłaszcza, które które mają problemy psychologiczne i psychiatryczne. Tam czekamy jako samorząd również, to mówię, ponieważ otwieraliśmy tą placówkę, czekamy na wszystkich i rodziców, i nauczycieli, i również dzieci mogą same dotrzeć do tego miejsca i przekazać swoje problemy. Oczywiście te wszystkie rzeczy są, można powiedzieć, dodatkowymi, bo główne oczywiście finansowanie świadczeń psychologicznych i psychiatrycznych spoczywa na Narodowym Funduszu Zdrowia, który to finansuje te świadczenia, ale to jest oczywiście już inna, inna kwestia. My jako samorząd staramy się wspierać, pomagać, bo dostrzegamy problem psychologiczny w znacznym stopniu zwiększony, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. Dlatego też kolejne środki wyasygnowane dla ki- kilku kolejnych podmiotów pozwolą, mam nadzieję, uratować życie, zdrowie wielu ludzi.
Panie marszałku, no co z tymi samochodami elektrycznymi, bo Polacy chyba niezbyt przychylnym okiem na to patrzą. Drogie, dostęp do prywatnego gniazdka raczej mały.
No właśnie, to jest taki niby trend, który do nas przychodzi z krajów zachodnich. Jesteśmy nagabywani, by przechodzić na te samochody elektryki, ale tak porównując, jak wyglądają koszty, jak wygląda ekonomika e, funkcjonowania takiego samochodu, no to nie jest to wcale takie różowe. No najtańszy samochód, jaki udało, najmniejszy udało mi się znaleźć, kosztował sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale są oczywiście znacząco, znacząco droższe. Kiedy porównamy koszty przejazdu e, i spalania e, na przykład samochodu, tak średnio sześć litrów benzyny na sto kilometrów, to przy, przejeżdżając około tysiąca kilometrów zapłacimy około czterystu, ponad czterysta złotych. Natomiast kiedy mamy taki przeciętnie spalający piętnaście kilowatogodzin energii na sto kilometrów samochód, to przejeżdżając tysiąc kilometrów przy około dwóch złotych za jeden, jeden kilowatogodzinę, to mamy około trzysta złotych. Niby taniej, ale to jest tak, że ekonomika jazdy to też jest czas, to jest też wygoda i mamy do czynienia tutaj z, z szybko rozładowującymi się bateriami, co powoduje na przykład, że czas dojazdu z Zakopanego do Warszawy elektrykiem trwa około siedemnastu godzin, a samochodem spalinowym jest to czas około pięciu, pięciu godzin. No, wymaga to oczywiście, by tą infrastrukturę szybkich ładowarek na trasie też zmodernizować, a to jeszcze niestety będzie pewnie długo trwało, dlatego że to są miliardowe nakłady na sieć elektryczną, która to wymagana była, żeby usprawnić ten czas przejazdu. Poza tym, no, niestety ten żywotność baterii też daje jeszcze dużo do życzenia. Bardzo droga jest taka wymiana, co powoduje też niezbyt ekonomiczne, opłacalną, opłacalność użytkowania takiego samochodu, a z drugiej strony też no, pytanie jest o tak naprawdę zyski ekologiczne, bo to jest tak, że to tylko żeby wyprodukować taką baterię, wymagane są surowce takie jak kobalt, nikiel, lit, mangan i to w znacznych ilościach. Potrzeba jest przekopanie w związku z tym ogromnych ilości ziemi, żeby wydobyć te, te minerały. I to niestety, kiedy będziemy chcieli być tak bardzo ekologiczni, to może się okazać, że przy dużej ilości samochodów no jest to duży, duży problem, żeby udowodnić, że ten efekt, o który nam najbardziej chodziło, a więc ekologia, że nadal jest to, można powiedzieć pod hasłem, że my jesteśmy ekologiczni. To jest pytanie o przyszłość oczywiście, na ile się będzie to zmieniało. Na tą chwilę jest to dość trudne do, w moim przekonaniu do tego, żeby w masowy sposób Polacy rzucili się na, na te samochody i trzeba od razu to rzeczywiście przyznać, że jesteśmy narodem, który w sposób najmniej, najmniejszy kupuje, korzysta z tych elektryków w stosunku do innych krajów Unii Europejskiej, bo u nas zarejestrowanych jest około dwunastu tysięcy, zaledwie w naszym kraju dwunastu tysięcy aut elektrycznych, <clears throat> co oczywiście oznacza, że jesteśmy no, jednym z ostatnich krajów, które, które użytkują te samochody.
No jednak trzeba powiedzieć, że Unia Europejska stawia na auta elektryczne, Polska i Włochy wciąż przeciw zmianom.
No, to prawda, no, my, co prawda było takie, taki postulat, aby odliczyć sto procent V A T u od zakupu przez firmy samochodu elektrycznego. Na to co prawda nie ma zgody, aczkolwiek są, jest program dopłat Mój Elektryk, który, który może dać dopłaty osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych do zakupu takiego elektryka dla pojedynczych osób oraz jeżeli mamy kartę dużo, dużej rodziny, to nawet możemy dostać dopłaty dwadzieścia siedem tysięcy złotych, ale koszt tego pojazdu nie może przekraczać dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Nie dotyczy ten limit oczywiście posiadaczy karty dużej rodziny. To oczywiście nie daje nam na tyle dużej zachęty, by wydatkować jednak tak potężne pieniądze i ponosić te wszystkie wydatki, o których wcześniej mówiłem, i by ta ekonomia jazdy i długość tej, tej, tej jazdy była na tyle komfortowa, by skusić Polaków do jakiegoś masowego zakupu tych samochodów. No, być może, być może to się zmieni, natomiast na tą chwilę myślę, że jeszcze długi czas upłynie, zanim będziemy do tego przekonani. Poza tym no, mamy niestety bardzo dużo doniesień odnośnie tego, że te samochody elektryczne, gdy zapalą się, to jest to bardzo trudny samochód do ugaszenia. No i z drugiej strony oczywiście wydobywa z siebie tak dużo, duże ilości dymu, różnego rodzaju pierwiastków, że no też tutaj trudno dyskutować jest o ekologii, ale sam fakt tego, że ten samochód wiele godzin jest gaszony przez profesjonalnych strażaków, którzy, którzy zanurzają tak naprawdę ten samochód w, w roztworze i próbują go ugasić, no też daje do myślenia i jest takim hamulcem do tego, by zakupić tego typu samochód.
Panie marszałku, bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie naszych słuchaczy.
Forum Radia Rock Parada.